Cześć!
Cześć.
Cześć! Pozostajemy w czarodziejskim świecie Harry'ego Pottera, ale tym razem w wersji Lego. Zobaczymy, jakie minifigurki uda nam się zdobyć z tych saszetek. To jest seria druga. Mamy 16 figurek do zdobycia.
Zdobycia.
Kompletnie nie mam pojęcia jakich. Zobaczymy, co jest w środku. Nie przedłużamy.
To otwieramy.
Proszę bardzo. To zabierzemy na bok.
O, mapa.
Co to jest? Buduj, Klara.
No,
Czy to jest Fred albo George?
chyba tak.
Mamy gazetkę.
Zobacz.
Cudownie zaklejoną, no oczywiście. Pięknie podartą.
No, inaczej się nie da.
Kogo my tu mamy? Mamy Harry'ego, Dumbledora z Feniksem, Hermionę.
Hermionę, Rona, Lunę, Gryfka.
To jest Lily Potter z małym Harrym, James Potter. Tutaj mamy dalej Ginny, George'a i Freda. Nie wiem, który jest którym. Bellatrix. Tak, jak on się nazywał? Kingsley. O.
Tak.
Kingsley, później Jęcząca Marta,
Jęcząca Marta.
Profesor Sprout i Neville z książką.
Neville. Potworna Księga Potworów.
Dobra, to które chcemy najbardziej?
Harry'ego, Rona, Hermionę, Ginny, Dumbledora i Lily.
Dobra, ty powiedz od razu, że chcesz wszystkie.
Tak!
Tak.
Jęcząca Marta jest świetna. Ginny z tymi lodami.
Gryfek.
Gryfek z mieczem Gryffindora. No i Luna oczywiście. No i Albus. Bardzo fajnie wygląda.
I przydałby się Feniks.
Klara, pokaż, jak to wygląda złożone. Też bardzo. Fred albo George.
To jest ten, który jest po prawej.
No to teraz ja. Zobaczymy, kto się kryje w środku. Mamy Ginny.
Tak wygląda Ginny.
To była z przyjęcia.
Weselnego, mi się wydaje.
Nie, to było przyjęcie u Slughorna chyba, co?
Aha, może tak być. Tak może być.
Zobaczmy, co jest w kolejnej saszetce.
Tak, bo to chyba z piątej części.
No proszę. Trafiłaś Lunę.
O, i ma i włosy, i kapelusz. Czy kapelusz w kształcie lwa. Nie umiem budować.
Ekstra. Może iść od razu kibicować na mecz.
Otworzę następną.
I jak na razie żadnych powtórek. Całkiem fajnie.
James Potter.
Chciałam powiedzieć, że w końcu jakiś facet, ale to przecież jest. <laughs>
No tak. James i trzyma i zdjęcie.
O, zdjęcie z Lili. To, które dostał Harry w albumie od Hagrida.
Tak.
No sprawdzaj, co tam masz.
Uuu, chyba powtórka.
Kto wie?
Tak, to będzie Fred albo George. Otworzę ostatnią.
Tak, zróbmy odwrotnie głowę i będziemy udawać, że to ten drugi.
<laughs> Tak. O, i mamy Harry'ego. Uciekający Harry.
Już Monika kompletnie nie umie w Lego.
No mówię, że nie umiem.
Nie będzie się z nami bawić dzisiaj.
Okej. Harry z książką.
I co to za książka?
Chyba właśnie tego półkrwi. Bo jest tutaj zaklęcie Sectumsempra.
Sectumsempra.
Tak, Sectumsempra, dokładnie.
Nie jest najgorzej. Na 6 saszetek tylko jedna powtórka.
To bardzo dobrze.
Ale musimy sprawdzać dalej. Chcemy chyba zebrać całą serię. Koniecznie musimy jeszcze znaleźć Gryfka, Martę.
Tak.
I Albusa.
To dzisiaj na wszystko. Dziękujemy za oglądanie.
Lajkujcie.
Pa. Lajkujcie, pa.
Jeszcze komentujcie, zanim się pożegnacie. Tak.
No, pa!
Pa!
Pa.